This is the Lexus L M.
To jest Lexus L M i jest trochę jak prywatny odrzutowiec.
It's a little bit like a private jet. In fact, Lexus's own P R material says to help
Materiały P R-owe Lexusa mówią, że aby pomóc zdefiniować, co powinien oferować L M, Lexus przeprowadził badania z producentami prywatnych odrzutowców i zamożnymi klientami.
Lexus affluent customers.
Aby powiedzieć się, czy L M do tego pasuje, poprowadzę cię po nadwoziu.
Find out if the L M fits the brief, I'm gonna talk you around the exterior. It is huge.
Jest ogromne.
Show you the interior.
Pokażę wam wnętrze.
I'm just caressing this car in a very sinister way.
Jeszcze ten samochód w bardzo złowieszczy sposób.
Try out its technology.
Wypróbuję technologię.
It's just freaking my brain out.
Przeraża to mnie.
Tell you what's good about it.
I powiem, co jest w tym dobrego.
Oh, that's so satisfying.
Satysfakcjonujące.
What's not so good about it?
Co jest w nim nie takie dobre?
It's all very graceful.
Ojej.
Take it for a drive.
Zabiorę na przejażdżkę?
What a beautiful day, hey.
Co za piękny dzień. I sprawdzę przyspieszenie do setki.
And of course, launch it to see how quick it is from nought to sixty miles an hour.
Bo jestem Mat Watson, a to jest carwow.
I'm Matt Watson, you're watching CarWow. I'm gonna talk you around the design of the Lexus L M.
Zacznijmy od wyglądu L M. To minivan, który w rzeczywistości bazuje na R X.
So it's a minivan that's actually based on the R X.
Nie ma wiele do powiedzenia.
But I mean, there's not much to say. It's got a bad light back, but it looks kind of modern with this diffuse light bar, and you've got a spoiler up there as well, and some Lexus badging plus plenty of chrome.
Ma tylne światła, ale wygląda trochę nowocześnie z tym rozproszonym paskiem. Ma też spoiler na górze. I logo Lexusa, a także mnóstwo chromu.
In fact, chrome is the order of the day.
Chrom jest tu na porządku dziennym.
Look, we've got more down here.
Więcej tutaj.
But Lexus manages to do chrome in quite a respectable way.
Lexusowi udało się to zrobić w przyzwoity sposób.
Alloy wheels, they're all nineteen inches.
Felgi mają dziewiętnaście cali. W kwestii koloru ten jest czarny, jest jeszcze biały, ciemnoczerwony i rodzaj srebrzystego złota.
In terms of colours, there's this black, there's a white, there's a dark red, and this sort of silvery gold. But really, this is the thing for, isn't it?
Ale tak naprawdę to jest kolor, który jest najlepszy.
The black. It does work really well with the chrome. There's enough flair and accents on this to make it not look too boring.
Dobrze wygląda z chromem. Jest dużo polotu i akcentów, aby nie wyglądało zbyt nudno.
Speaking of which, when you come to the front, you get Lexus's massive trademark grille.
A tutaj masz ogromny grill Lexusa.
Look at that. It is huge.
Jest naprawdę ogromny.
Lots of chrome yet again, big chrome strip here, and we've got matrix L E D lights as well.
Znowu mnóstwo chromu, duża listwa. L E D we wszystkich modelach i to prowadzi mnie do ceny.
Standard on all models, and that brings me on to the price. So the L M starts in a mere ninety thousand pounds.
L M zaczyna się od czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. A ta wersja kosztuje pięćset siedemdziesiąt.
This range top into premium version, it's a hundred and thirteen thousand pounds. Now don't go thinking that Lexus has taken a van and just converted it to be a people carrier.
Nie myśl, że Lexus wziął furgonetkę i po prostu przerobił ją na samochód do przewozu osób. To samochód szyty na miarę i sprawia wrażenie bardzo luksusowego.
This is a bespoke people carrier and it feels very luxurious.
Skóra użyta w całym samochodzie jest piękna.
The leather used throughout is lovely, especially on the steering wheel.
Szczególnie na kierownicy. Jestem trochę rozczarowany, że nie obszyto skórą środkowego panelu.
Though I'm a little bit disappointed they didn't trim the cinder boss.
To jest plastik.
Leather is just plastic.
Mówiąc o tym, jedyne takie tanie kawałki plastiku, jakie mogę tu znaleźć, to tu, na samym dole.
Speaking of which, the only cheap bit of plastic I can find in here, right down there, which you might brush your hand against, and down here.
Możesz otrzeć się o nie ręką i tu. Ten pasek, tylko on.
<laughs> I mean, it's just that strip.
Cała reszta jest naprawdę fajna.
Everything else is really, really nice. Speaking of which, these seats are so comfortable, and obviously they're fully electric with loads of adjustments.
Mówiąc o tym, fotele są bardzo wygodne i oczywiście są w pełni elektryczne. Mega dużo regulacji. Kierownicę też regulujesz elektrycznie.
The steering wheel, you adjust that electrically as well, and everything you touch just has a nice, solid and damped feeling to it, including, oh,
A wszystko, czego dotykasz, ma przyjemne, solidne i wytłumione uczucie. W tym te przełączniki, uwielbiam to.
The switches, I love it. I also love this.
I uwielbiam też to duży ekran infotainment, a klimatyzacja jest kontrolowana za jego pomocą.
One, you've got this big infotainment screen, and the climate is controlled through it using, you know, sliders that adjust for the fan speed.
Są suwaki.
The temperature is done very quickly just by swiveling that.
Temperaturę też ustawia się szybko. Obracasz to.
And yet again, that just feels so good and expensive.
I znowu to po prostu dobrze i prestiżowo wygląda.
And my finger to the Mark Levinson stereo, which sounds absolutely amazing.
I mój palec prowadzi do tego. Stereo Mark Levinson, które brzmi niesamowicie.
As standard, it's got twenty-one speakers.
W standardzie ma dwadzieścia jeden głośników.
This Takumi version actually has twenty-three speakers, regardless of which one you go for.
Ta wersja Takumi ma dwadzieścia trzy głośniki. Ale niesamowita jakość dźwięku zawsze.
Amazing sound quality. Like this wood paneling down here as well.
Podobnie jak to drewno jest niesamowite.
All right, I keep caressing this car in a very sinister way, aren't I?
Po prostu pieszczę ten samochód bardzo dziwnie, co?
And I'm gonna continue doing it with this rather soft and lovely headliner and the biggest sunshades ever with just a modest vanity mirror.
I będę to robił z tą dość miękką i uroczą podsufitką. I największymi osłonami przeciwsłonecznymi w historii. Ze skromnym lusterkiem. Mówiąc o lusterkach, w standardzie dostajesz to.
Speaking of mirrors, as standard you get this, so you got your normal rear view mirror, but if I do that, you get a camera feed out the back.
Normalne lusterko wsteczne, ale jeżeli zrobię to, masz kamerę.
Now the reason why it's got that will be apparent a little bit later on.
O tym, czemu tak jest, powiem nieco później. Teraz sprawdźmy schowek.
Now let's check out the storage on this vehicle. Glove box, that's not the biggest, is it really?
Nie jest największy, ale jest ładnie wyłożony filcem.
Oh, it's nicely damped, lined with felt. I like this though, you've got a big bin in the centre armrest.
Podoba mi się to. Masz duży pojemnik pod środkowym podłokietnikiem.
Is that hard for you to see?
Trudno ci go zobaczyć? Nie martw się, możesz go otworzyć również w ten sposób.
Don't worry. You can open it this way as well.
Zajrzyj, ładnie i głęboko.
Have a look in there, nice and deep. You've got H D M I input, more on that in a moment, and there's a U S B C plus old-fashioned twelve volt.
Masz wejście H D M I. Więcej o tym zaraz, a pod spodem jest U S B C i staromodne dwunastowoltowe gniazdko. Tutaj mamy więcej U S B C.
Underneath here, we have more U S B C, and that is a U S B C to plug your phone in CarPlay and Android Auto, and it's full screen for both of those.
I jeszcze jedno do podłączenia Apple CarPlay i Android Auto. I mamy pełny ekran dla obu tych aplikacji, to jest naprawdę dobre.
That's actually really good. Now, if you want to, you can use the standard fit sat nav, but it's just not as slick as Android Auto or Apple CarPlay.
Teraz jeżeli chcesz, możesz użyć standardowej nawigacji satelitarnej, ale ona nie jest tak zgrabna jak Android czy Apple.
It's quite easy to jump through the different menus though using these side buttons here.
Dość łatwo jest jednak przeskakiwać przez różne menu za pomocą tych przycisków.
But I'm definitely more of a fan of using either Apple or Android.
Ale ja wolę Apple czy Androida.
You've got a digital driver's display here.
Masz tutaj cyfrowy wyświetlacz kierowcy, on zawiera wystarczającą ilość informacji i możesz przewijać różne ekrany, a także zmieniać kolor i wygląd pokręteł w zależności od trybu jazdy.
It has enough information on it. You can scroll through different screens and it will change colour and the design of the dials depending on what driving mode you're in.
No i to by było na tyle.
Okay, that's enough of those. Ah, I've got to show you this.
A i zapomniałem wam pokazać zakładki w drzwiach.
Curtains. They are large enough to fit average sized bottles, though the whole length of it is actually quite thin.
Wystarczająco dużo, aby zmieścić średniej wielkości butelki, chociaż cała długość zakładki jest dość cienka.
There is something that I do find a little bit confusing about this.
Jedna rzecz jest myląca.
It's the way you have buttons in multiple places that do the same thing.
To sposób, w jaki masz przyciski w wielu miejscach, które robią to samo.
Look, so up here you have buttons to control the left and right doors in the rear, but you also have the same buttons here, just there.
Zobacz, tu masz przyciski do sterowania lewymi i prawymi drzwiami z tyłu. Ale tu masz te same przyciski.
Hmm.
Mówiąc o drzwiach, z przodu otwierasz je elektrycznie, więc wystarczy nacisnąć przycisk, a drzwi się otworzą.
Speaking of the doors, here in the front, you open them electrically, so you just press the button there and it opens, and you have soft close.
I będą się cicho zamykać.
So just shut that like that.
There is an emergency release here
Jest też odblokowywanie awaryjne.
if you have a full battery, which could be very, very important on this car.
Jeżeli masz rozładowany akumulator, co może być bardzo ważne w tym samochodzie, bardzo.
Very. And last thing I'll show you, there's the cup holders.
I ostatnią rzeczą, którą chcę Ci pokazać, są uchwyty na kubki.
They'll fit the big bottles as well.
Zmieszczą się w nich też duże butelki.
I like the way they're just surrounded in this satin metallic affected trim.
Podoba mi się sposób, w jaki są otoczone satynowym, metalicznym efektem.
Just kind of sends off the rest of the cabin.
Wykończenie dopełnia resztę kabiny.
Look at it with the goldy highlights here.
Zobacz na te akcenty.
There's something just calming about Quite like it.
Coś mnie uspokaja w tym pojeździe. Całkiem mi się to podoba. Jeszcze lepiej jest z tyłu.
Gets even better in the back though. You can get the L M as either a seven-seater or this four-seater, which just has these two individual chairs in the back.
Możesz dostać L M jako siedmiomiejscowy lub czteromiejscowy samochód, który ma tylko te dwa pojedyncze fotele z tyłu. Ale o mój Boże, ta konfiguracja jest super luksusowa i taką bym chciał.
But oh my gosh, this configuration is super luxurious and the one that I would want. Let's start off by looking at that.
Zacznijmy od tego. To ogromny ekran, na który przesyłam obraz z mojego telefonu.
It's a huge screen, and I'm actually casting my phone to it, though you can actually connect via H D M I.
Choć możesz też podłączyć tutaj rzeczy przez H D M I.
What I'm gonna do is control it via this little mobile device here, which I can eject if I want to, but I don't want to right now.
Zamierzam sterować nim za pomocą tego małego urządzenia mobilnego. Mogę je wysunąć, jeżeli chcę, ale nie chcę.
And I can change it to a smaller screen.
I mogę zmienić to na mniejszy ekran.
There we go, little screen.
Proszę bardzo, mały. Mogę wybrać pełny rozmiar, jest nieco rozciągnięty i wygląda dziwnie, albo mogę wybrać podwójny, aby pasażer z tyłu mógł oglądać własne rzeczy.
I can go full size, so it's a bit stretched and looks weird, or I can go for twin so that either the passenger can watch their own movie or whatever on it by their own headsets.
I ze swoim sprzętem słuchawkowym.
I'm not gonna leave it on that because it's just freaking my brain out.
Nie zamierzam tego zostawić, bo to mnie przeraża.
Mm. And obviously you've got these huge speakers here.
I są tu ogromne głośniki.
There's a speaker there, and there's another one up there, so you can get the full cinematic experience back here.
Tam też jest. I jeszcze jeden. Więc możesz naprawdę dostać kinowe wrażenia. A jeżeli chcesz, możesz się naprawdę zrelaksować.
And if you want to, you can really relax. I'm gonna just raise up this lower part of the seat.
Po prostu podniosę dolną część siedzenia.
Oh. And then you got to see this.
A potem musisz to zobaczyć.
In fact, first I'm gonna strap myself in because you've got integrated seat belts.
Najpierw się zapnę, bo są tu zintegrowane pasy. A teraz przejdę do tego.
And now I'm gonna do this. Look how far this seat goes like this.
Zobacz, jak bardzo to siedzenie się rozkłada. O wiele lepiej niż w jakiejkolwiek limuzynie.
Better than any limousine. I can go flatbed.
Mogę je całkowicie rozłożyć. To jest właściwy styl pierwszej klasy.
This is proper first class style, this is. And I've got the seatbelt on, so I'm legal to travel like this, though I wouldn't suggest it because if there's a massive accident, you're gonna slide out underneath the seatbelt.
I mam zapięte pasy, więc mogę legalnie podróżować w ten sposób. Chociaż nie sugerowałbym tego, bo jeżeli dojdzie do wypadku, wyślizgniesz się spod pasów.
Oh. Now, of course, these seats, they're heated, they are cooled.
Oczywiście te siedzenia są podgrzewane, chłodzone. Skóra jest tak luksusowa i miękka.
Leather is so luxurious and soft. It's very, very comfortable regardless of what position you are sat in.
Jest bardzo wygodnie, niezależnie od tego, w jakiej pozycji siedzisz, niesamowite.
Incredible. And there's some other creature comforts as well, so I'll take this off.
Jest też kilka innych udogodnień, więc po prostu to zdejmę. Jeżeli nacisnę ten przycisk, mogę zamknąć roletę, aby było przyjemnie i ciemno i abym mógł tu spać.
Now up here, if I press this button, I can shut the roof blind to make it nice and dark so I can have a sleep.
A tutaj mogę zamknąć boczne rolety.
And down here, I can shut the side shades.
O tak.
Oh, yes. <laughs> Now you might have noticed this.
Być może to zauważyłeś. To jest głośnik w drzwiach, który zapewnia dodatkowe basy.
That is a speaker in the door as well for added bass. Absolutely incredible.
Niesamowite.
Let me just open the roof shade.
Pozwól, że otworzę roletę dachową.
Where is it?
Gdzie to jest? I oczywiście mogę otworzyć drzwi od tyłu.
And of course I can open the door from back here. So press the button up there, the door opens.
Naciskam tu. Drzwi się otworzą. Ale chcemy je zamknąć.
But we want it closed.
And this button here says colour on it, which I imagine changes the colour of the ambient lighting, but I can't seem to get it to operate.
A na tym przycisku jest napisany kolor, który, jak sobie wyobrażam, zmienia kolor oświetlenia otoczenia, ale nie mogę tego włączyć, nie wiem.
There's lots of vents up here.
Jest tu wiele otworów wentylacyjnych.
You can literally direct the air where you want it.
Możesz skierować powietrze gdzie chcesz.
There's a little reading light there as well, which you can move around.
Mała lampka. Możesz ją przesuwać. Tu uchwyt na okulary.
Reading light in here, you have your sunglasses holder, and when you're folding things down, it's the vanity mirror there, so you can just in there as well.
A kiedy składamy rzeczy, jest tu lusterko. Możesz tam sprawdzić fryzurę. Jeżeli chodzi o przechowywanie, pod spodem jest wiele schowków.
In terms of storage, a lot of storage under here, as you can see.
Tu wejdzie butelka.
Bottle there, but you have a cup holder here,
Ale uchwyt jest też tutaj, który w rzeczywistości powinieneś otworzyć naciskając ten przycisk, ale możesz też w ten sposób.
like that. Actually, you're supposed to open it by pressing the button. Do it that way as well. More on that in a moment.
Więcej o tym zaraz.
Underneath here, if you do absolutely have to do some work, you've got a little work table there, or maybe it's a picnic tray.
Jeżeli koniecznie musisz wykonać jakąś pracę, masz ten mały stolik roboczy. Może to tacka. Nie wiem, wygląda bardzo drogo, elegancko.
Looks very expensive, very posh.
A pod spodem spójrz, bezprzewodowe ładowanie telefonu.
And then under here, look, I've got wireless charging for my mobile phone there, plus there are U S B connectors as well if you want to use that instead.
Są też złącza U S B, jeżeli chcę ich użyć zamiast tego. Pod spodem trochę miejsca do przechowywania.
Then, underneath here, you've got some storage, your shoes in there, and then finally, this here.
Pewnie trzymasz tu swoje buty. I wreszcie to tutaj. Mamy lodówkę.
Ooh, we have a fridge. Lexus says in no way, shape or form should you ever use this fridge for storing pork chops or fish.
Lexus twierdzi, że w żadnym wypadku nie powinieneś używać lodówki do przechowywania kotletów wieprzowych lub ryb. Wreszcie jest tam ten mały obszar, w którym możesz umieścić jakieś rzeczy, jeżeli chcesz.
There's this little area there which you can put stuff in if you want to.
I kolejna taca, jak na biżuterię.
For your jewellery. It's all very luxurious.
To wszystko jest bardzo luksusowe. Zastanawiam się nad przeprowadzką tu.
I think about just moving in here.
Jest o wiele ładniejszy niż mój dom.
It's way nicer than my house. The way you open the L M's boot isn't quite what you think.
Sposób otwierania bagażnika nie jest taki, jak myślisz. Tu jest przycisk, ale tylko odblokowuje pojazd, nie otwiera klapy.
So there is a release here, but it just unlocks the vehicle, doesn't open the tailgate.
Zamiast tego używasz tych przycisków, które znajdują się po obu stronach.
Instead, you use these buttons which are on either side.
Zobacz.
There. I guess they've done that because with such a big tailgate in a tight space, you're not gonna be able to open it while standing near it.
Myślę, że zrobili to, ponieważ przy tak dużej tylnej klapie na ciasnej przestrzeni nie będziesz w stanie jej otworzyć, stojąc w pobliżu.
Anyway, the boot capacity on this four-seater version is over seven hundred litres, which is quite a lot, and there's enough space there for your V I P's luggage.
W każdym razie pojemność bagażnika w tej czteromiejscowej wersji to siedemset litrów ponad, czyli sporo. I jest wystarczająco dużo miejsca na bagaże twoich V I P ów.
You probably notice these tether points there, and that's because you can fit child seats to these because you have Isofix, and it's actually very easy to fit a child seat to because there's lots of space.
Pewnie zauważyłeś punkty mocowania. I zafiksy. I bardzo łatwo jest je zamontować. Naprawdę dużo tam miejsca.
The problem is you can't really like rotate the seat round once you've got it in place because of that central divider there.
Problem polega na tym, że nie możesz tak naprawdę obrócić fotelika, gdy już go umieścisz. No bo masz tutaj centralną przegrodę.
Let's have a quick look-see under here, see if there's anything interesting.
Rzućmy okiem pod spód. Zobaczmy, czy tu jest coś interesującego.
Yeah, just tools and stuff, and I imagine bins.
Narzędzia i tak dalej. Wyobrażam sobie, co jest pod spodem.
Oh, look, a spare wheel.
O, koło zapasowe to nowość.
That's novel. This is also novel. Look, a three-pin socket, fifteen hundred watts and two hundred twenty volts.
I to też. Gniazdo z trzema bolcami, tysiąc pięćset watów, dwieście dwadzieścia voltów.
Tie down points there, and some more there.
Małe punkty mocowania tam i jeszcze kilka tam.
I don't really have anything else to tell you about this boot, which actually brings on to five annoying things about the Lexus Ow!
Tak naprawdę nie mam nic więcej do powiedzenia na temat bagażnika, co właściwie prowadzi do pięciu irytujących rzeczy o L M-ie.
L M!
Czemu to zrobiłem?
Why did I do that?
Ze względu na cały zestaw elektryczny w tym samochodzie dość łatwo jest rozładować dwunastowoltowy akumulator.
Due to all the electrical kit on this car, it's quite easy to flatten the car's twelve volt battery. So when you're filming it and stuff, you need to keep the engine running.
Więc kiedy filmujesz i tak dalej, musisz mieć włączony silnik.
You see, we had a problem the other day where it went flat, and for some reason the front doors were locked and it wouldn't respond to the key.
Widzisz, ale ostatnio się nam rozładował. I z jakiegoś powodu przednie drzwi były zablokowane i nie reagował na kluczyk.
We could actually open these doors, and fortunately I left this divider down.
Mogliśmy otworzyć te drzwi i na szczęście zostawiłem tę przegrodę na dole.
Now if I hadn't, we wouldn't have been able to get to the front of the car to unlock the bonnet, to pop it, and then charge up the battery.
Gdybym tego nie zrobił, nie bylibyśmy w stanie dostać się do przedniej części, aby odblokować maskę i naładować akumulator.
But with this open, I was able to just slide through this gap and open the doors manually from the inside.
Ale z otwartą klapą mogłem po prostu prześlizgnąć się przez tę szczelinę, aby ręcznie otworzyć drzwi od wewnątrz.
If you don't believe that I can fit through there, let me just show you.
Jeżeli nie wierzysz, pokażę ci, że da się to zrobić.
If I'd been even fatter than I am already, then I wouldn't have been able to get through, but it's not easy.
Gdybym był jeszcze grubszy niż jestem, nie dałbym rady. Ale to nie jest łatwe.
It's a bit like going caving.
To trochę jak chodzenie po jaskiniach.
Uh, uh, oh, I'm being born again.
Rodzę się na nowo.
Uh, uh, uh. So I got in like this and I opened the door like that.
Więc wszedłem w ten sposób. Z gracją.
Very, very graceful. Try not to get the lovely light interior dirty.
Postaram się nie zabrudzić tego pięknego, jasnego wnętrza.
Yeah, no idea.
Dziwna opcja. Co dziwne, w czasie gdy podstawowa wersja L M ma wyświetlacz przezierny, topowa wersja go nie ma.
Bizarrely, while the entry-level version of the L M has a heads-up display, the top-spec version doesn't. Normally it works the other way around.
To działa na odwrót, najwyższa wersja dostaje zestaw, niższa nie.
The top-spec version gets the kit and the lower down the range one doesn't.
Podgrzewane fotele nie są wystarczająco ciepłe.
The heated seats aren't hot enough. So full, which is three bars on this, is like one bar on every other car.
Tak więc najmocniejszy, trzy paski, jest jak jeden pasek w każdym innym samochodzie.
And it's the same in the front as it is here in the back.
I tak samo jest z przodu, jak tu z tyłu. Po prostu to nie jest gorące.
Not hot enough. While you can cast your phone screen onto this massive screen, it's only possible if you've got an Android device and there's no connectivity with an Apple.
Mimo że możesz przesłać ekran telefonu na ten ogromny ekran, jest to możliwe tylko gdy masz urządzenie z Androidem, nie ma łączności z Apple.
Oh, while you're there, look.
A skoro tu jesteś, zobacz, dziewięć milionów subów.
Nine million subs! Yay! Also, head over to our channel to watch our latest video.
Wejdź też na nasz kanał, ale ten po polsku, aby zobaczyć najnowsze filmy.
It's about the new Renault five. Whenever you get in or out of the car, this happens.
Dzieje się to za każdym razem, gdy wsiadasz lub wysiadasz z samochodu, patrz.
Can you tell what it is?
O co chodzi?
Look really closely.
Przyjrzyj się uważnie. Nie widzisz?
Can't spot it? I'll show you.
Pokażę ci.
This is open.
To jest otwarte, widzisz?
Can you see? The cup holder is open.
Uchwyt na kubek.
Reason being, you often just like push off the armrest as you're getting out and then you just knock it like that <laughs> and it opens.
Powodem jest to, że często po prostu odpychasz podłokietnik, gdy wysiadasz, a potem po prostu go płukasz i wtedy się otwiera.
It's not all negative though.
Ale nie wszystko jest negatywne, oto pięć fajnych rzeczy.
Here's five good things about this car. The L M has a very sophisticated climate control system with something called Climate Concierge.
L M ma bardzo wyrafinowany system klimatyzacji z czymś, co nazywa się Climate Concierge.
It uses temperature sensors in the rear compartment to see exactly where it needs to blast air to keep the temperature just perfect.
Wykorzystuje czujniki temperatury w tylnym przedziale, aby dokładnie określić, gdzie należy nadmuchać powietrze, aby utrzymać idealną temperaturę.
Also, there's something called S-Flow, which directs air only to occupied seats, and there is Nano X technology, which is a hyperfilter so the air is nice and clean here inside the cabin.
Jest też coś o nazwie S-Flow, co kieruje powietrze tylko na zajęte miejsca. I technologia NanoX, która jest systemem hiperfiltracji. Powietrze jest więc przyjemne i czyste. Lexus ma najcichsze, najbardziej płynne i najbardziej luksusowe elektryczne szyby jak żaden inny samochód.
Lexus has the quietest, smoothest, and most luxurious feeling electric windows of any car manufacturer. Look.
Satysfakcjonujące.
Oh.
Ale nie tylko z przodu, zobaczę z tyłu.
But it's not only in the front. Check this out in the rear. I'll just shut the door.
Tylko zamknę drzwi.
Don't mind me.
Nie przeszkadzaj sobie.
Oh, I've never seen
Nigdy nie widziałem tak szeroko otwartego okna w wanie. Do przewożenia ludzi.
a big window open before in a van-based people carrier. And I forgive it for going all the way down just for how
I wybaczę, że nie opuszcza się do końca, bo jest mega szerokie. Cudownie.
So Lexus has created an all-new drive mode for the L M.
Lexus stworzył zupełnie nowy tryb jazdy dla tego L M. Nazywa się Rear Comfort.
It's called Rear Comfort. So what that does is uses the car's computer-controlled suspension and it combines it with the drive system to actually make it even more comfortable for rear passengers.
Wykorzystuje sterowane komputerowo zawieszenie samochodu i łączy je z układem napędowym, aby uczynić go jeszcze bardziej komfortowym dla pasażerów z tyłu. Zmniejsza więc ilość odczuwanych przez nich wibracji.
It reduces the amount of vibration they feel, and it can also reduce the amount of pitch under acceleration by ten percent and dive under braking by twenty-five percent.
Może również zmniejszyć nachylenie przy przyspieszaniu o dziesięć procent. No i nurkowanie przy hamowaniu o czterdzieści pięć procent.
So as you're driving down the road, people in the back feel super comfortable.
Tak więc gdy jedziesz, ludzie z tyłu czują się komfortowo. Lexus zamontował kamerę lusterka wstecznego tutaj, w dolnej części przedniej szyby.
Lexus has mounted the camera for the rear view mirror just here, the bottom of the windscreen, and it's just inside the arc of the rear window wiper.
I tuż wewnątrz łuku wycieraczki tylnej szyby.
So let's say it gets all kind of like dirty like that, then you'd wash the rear window and you'll see it clean it there.
Powiedzmy więc, że wszystko się zabrudzi. Następnie umyjesz tylną szybę i zobaczysz, że jest czysta. Bardzo sprytne.
Very, very clever.
Również kamera parkowania ma funkcję mycia.
Also, with the actual parking camera, it has a wash function.
Więc jeżeli miałbym ją zabrudzić lub po prostu pokryć takimi rzeczami, to jeżeli ponownie włączysz tylne mycie, mały strumień wody wypłynie i umyje kamerę.
So if I was to make it dirty or just cover it in stuff like that, then you can put the rear wash on again, a little jet of water will come out and wash that camera. There we are, look at that.
No zobacz.
Very, very clever.
Bardzo sprytne. Z tyłu masz kontrolę nad dźwiękoszczelną przegrodą, co jest bardzo przydatne, jeżeli masz kierowcę, który lubi rozmawiać.
Here in the back, you have control over a soundproof divider, which is really handy that likes to chat.
Ej, to ty Mat Watson z carwow? Bardzo cię lubię, bardzo cię lubię. Lubię twój film z Rebeką, to było zabawne, kiedy włożyła banana do schowka w golfie. Poza tym masz możliwość uczynienia go nieprzezroczystym.
Also, you have the facility to make this opaque so you can't see them anymore. That's better.
Lepiej.
Peace and quiet. In the U K, the Lexus L M is available with just one engine.
W Wielkiej Brytanii Lexus L M jest dostępny tylko z jednym silnikiem, więc jest to czterocylindrowy silnik o pojemności dwa i pół litra, połączony z automatyczną skrzynią biegów C V T i silnikiem elektrycznym.
It's this, a two point five litre four-cylinder mated to a C V T automatic gearbox and an electric motor driving the front wheels.
Napęd przedni.
But you can pay extra to upgrade to the four-wheel drive version, which has another electric motor on the rear axle, so you then have four-wheel drive.
Możesz jednak dopłacić do wersji z napędem na cztery koła, która ma inny silnik elektryczny na tylnej osi, dzięki czemu masz napęd na cztery koła.
However, what's a bit odd is that whether you go for the front-wheel drive with one motor or the four-wheel drive with two motors, both versions have two hundred and fifty horsepower, so that rear motor doesn't add any more power.
Ale dziwne jest to, że niezależnie od tego, czy wybierzesz napęd na przednie koła, czy na cztery z dwoma silnikami, obie wersje mają dwieście pięćdziesiąt koni. Więc tylny silnik nie dodaje mocy. To logika Lexusa.
Lexus logic. So really, with this car, all you've got to choose from is the paint schemes, the trim levels, and whether you want the four seats or you want the seven seats, and I guess the four drive or two-wheel drive.
Więc tak naprawdę w przypadku tego samochodu wszystko, co musisz wybrać, to schematy malowania, poziomy wykończenia i to, czy chcesz mieć cztery czy siedem miejsc. I chyba napęd na cztery czy dwa koła.
So let's start off driving this Lexus in town.
Zacznę od jazdy tym Lexusem po mieście.
First thing to notice, the suspension feels relatively soft, but over bumps, you can probably notice car is, sorry, van, sorry, people Just rocking slightly, but it does feel soft, squishy and compliant.
Pierwszą rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, jest zawieszenie. Wydaje się dość miękkie, ale na wybojach prawdopodobnie zauważysz, że samochód po prostu van No, lekko się kołysze, ale czuję się miękko i przyjemnie. Jestem dość zaskoczony, że nie ma zawieszenia pneumatycznego, ale ma adaptacyjne amortyzatory, które reagują na drogę i starają się utrzymać samochód tak wygodnie, jak to możliwe.
I'm quite surprised that it doesn't have air suspension, but it does have adaptive dampers that can just react to the road and try and keep the car as comfy as possible. The steering is nice and light. Being a hybrid, I can just move around on the electric power alone at low speeds.
Sterowanie jest przyjemne, lekkie. Będąc hybrydą, mogę po prostu poruszać się na napędzie elektrycznym.
The braking is smooth and progressive.
Hamowanie jest płynne i progresywne.
It's not grabby at all.
Nie jest toporne.
Ideal in a car like this, you want very, very relaxed and very, very smooth.
W samochodzie takim jak ten chcesz, żeby wszystko było bardzo zrelaksowane, płynne.
Is it gonna be relaxing when I try to do a U-turn in here?
Czy to będzie relaksujące, gdy spróbuję tu skręcić?
Because the turning circle is thirteen meters, which is quite a lot, but I do have all the cameras.
Promień skrętu to trzynaście metrów, całkiem sporo. Ale mam kamery.
I'm gonna press this button.
Nacisnę ten przycisk, to mi pomoże.
It's gonna help me out. And now I'm going to go round.
A teraz zamierzam zawrócić.
Will I make that curb without curbing my lovely wheels?
Wjadę w krawężnik? Czy nie?
Yes, look, I can use that. That's all good.
Dam radę.
I'm also going to switch to that view.
Przełączę też ten widok, aby lepiej widzieć, co dzieje się za mną.
See what's going on behind me better. This is all hunky-dory and reasonably easy.
Wszystko jest w porządku i jest dość łatwe.
The only problem is that <laughs> literally that just sat here like I had to see that car.
Jedynym problemem jest to. Muszę patrzeć tak, żebym widział ten samochód.
That is not good, look at it, that's a massive blind spot.
To nie jest dobre, zobacz.
It's a shame because there's not much of a blind spot here because of the design of the windows, and the view out is actually very, very good.
Ogromny martwy punkt. Szkoda, bo generalnie rzecz biorąc tu jest dobrze, ale tu nie.
But we got away with that.
Na szczęście sterowanie jest przyjemne i lekkie.
Thankfully the steering's nice and light as well. Haven't got away with this. Will they reverse up because I look like I'm in a more expensive car, like I'm carrying some important people?
Ujdzie nam to na sucho? Cofną, bo wyglądam, jakbym był w droższym aucie? Jakbym wiózł ważnych ludzi?
Yes, they did. Very, very kind.
Tak, to bardzo miłe, dziękuję bardzo.
Thank you very much. Now this is really handy.
Bardzo przydatne.
Like I can just wipe the rear view camera using the rear windscreen.
Mogę po prostu przetrzeć tylną kamerę za pomocą wycieraczki.
You know, one of the advantages of having a car like this is that you sit up quite high, so as the driver, you do get a good view out.
Wiesz, jedną z zalet posiadania tego samochodu jest to, że siedzisz wysoko, więc jako kierowca masz dobry widok na zewnątrz i masz dużą, niską deskę.
You've got a nice big low dash as well when you're sat up high, so it gives you good forward visibility.
A siedzisz wysoko, więc wszystko widzisz. Teraz czuję, jak silnik się włącza i wyłącza i to nie jest zbyt uciążliwe, gdy jedziesz z niską prędkością, ale słyszysz, jak się uruchamia i słyszysz warkot, gdy przechodzisz od zasilania wyłącznie elektrycznego do benzyny.
Now I can feel the engine kicking in and turning off again, and that's not too intrusive when you're just driving along at low speeds. You do hear it just start up and you hear the whirring noise when you go from electric only power to petrol power.
Ale przejście jest płynne.
But the transition is smooth, there's no jolting or anything like that.
Nie ma wstrząsów ani niczego podobnego. Zbliżam się do drogi z ograniczeniem do stu dziesięciu kilometrów na godzinę, a mam siedemdziesiąt.
Right, I'm coming up to a seventy mile an hour limit road here, so I'm forty, I'm gonna floor it, see the performance is like.
Wcisnę gaz do dechy i zobaczę, jakie będą osiągi.
Here we go, three, two, one. That noise is the engine going because this car has a C V T automatic gearbox, which means that when you floor the throttle, it just holds the engine relatively constant, and then you get this droning noise.
Ten hałas to po prostu praca silnika. Ten samochód ma automatyczną skrzynię biegów C V T, co znaczy, że kiedy wciśniesz pedał gazu, silnik utrzymuje obroty na stałym poziomie, a potem znowu słyszysz dudniący hałas przy niskiej prędkości.
Do it again for a slow speed and you'll see exactly what I mean.
Zobaczysz, o co chodzi.
No, no changes there.
Nie ma zmiany, po prostu trzyma, trzyma, trzyma.
It just holds it, holds it, holds it, holds it, holds it. <sighs> It's not great that in a luxury vehicle, noise.
Ale to nie jest wspaniałe, że w luksusowym pojeździe jest ten hałas.
You see, what you've got is a four-cylinder engine working to its absolute to provide a modest performance.
Wiesz, czterocylindrowy silnik, pracujący, aby zapewnić skromne osiągi. To w ogóle nie jest żwawe, jest raczej ospałe i bardzo głośne. I nie jestem pewien, czy to jest coś, czego chcieliby vipy.
It's not at all nippy. It's like rather Actually, that and I'm not sure that's something that the V I P in the back would really appreciate.
No ale za chwilę na pewno to sprawdzę. Pierwszą rzeczą, którą chcę sprawdzić, jest ekonomia. Ten samochód powinien robić pięć i pół litra na setkę.
I'll be testing that out in a moment. First thing I want to check though is the economy. So this Lexus is supposed to do about forty-two miles to the gallon.
Ale z tego co widzę, ten robi siedem.
This one is doing thirty-three point five.
No, spora różnica.
Little way off. It's not terrible though, but is it better than a diesel Mercedes S-Class?
Nie jest to jednak straszne, ale czy jest lepsze niż Mercedes klasy S z silnikiem wysokoprężnym?
That's gonna do similar economy and a lot more punchy and more refined when you accelerate.
Będzie miał podobną ekonomię i będzie o wiele bardziej wyrazisty, bardziej wyrafinowany, gdy przyspieszysz.
In fact, if you want to see my full in-depth video review of a Mercedes S-Class, click on the pop-out banner appearing just now on the screen, or use a smartphone follow the Q R code.
Jeżeli chcesz zobaczyć moją recenzję S-klasy, kliknij w wyskakujące okno. Albo skorzystaj z kodu Q R. Ostatnią rzeczą, jaką muszę zrobić z tym samochodem, jest sprawdzenie, jak się prowadzi.
The last thing I need to do with this car is just see how well it handles. So I'm gonna put it into sports mode.
Przełączę go w tryb sportowy. Ma tryb sportowy, tak.
Yes, it does have sports mode. I'm gonna go into sports mode for the gearbox and try and change gears manually.
Przełączę skrzynię w tryb sportowy i spróbuję zmieniać biegi ręcznie.
So if I down a gear, look, it holds second gear.
Jeżeli wrzucę niższy bieg, będzie trzymał drugi.
Up, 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 don't get carried away.
Nie daj się ponieść, Watson.
However, if I floor, watch this again, look at this.
Jeżeli jednak przyspieszę, wrzucę trzeci,
I'm accelerating, flooring it, changing up, third, fourth.
piąty.
I've never seen a rev counter in a car with gears just stay at the same <laughs> revs when you're changing up the gears.
Nigdy nie widziałem obrotomierza w samochodzie z biegami, który zostaje na tych samych obrotach. Jaki to ma sens?
What's the point? Once again, thrashing it then just brought it home of how this thing feels underpowered.
Serio, nie mam pojęcia, jak to ma działać dobrze.
And what's really annoying is that in other markets you can get it with more powerful engines.
A naprawdę denerwujące jest to, że na innych rynkach można go kupić z innymi silnikami. Czemu nie w U K?
Why not in the U K? Anyhow, handling. So it's firmed up the suspension.
Prowadzenie, więc to wzmocniło zawieszenie.
There's a bit of body lean there. Does it matter for this kind of vehicle?
Jest trochę przechyłu. Czy to ma znaczenie?
It holds onto the road well enough.
Wiesz, trzyma się drogi dobrze. No ale mimo wszystko czujesz, że to ciężki samochód i trochę przechyla się na zakrętach.
Being sort of fan based, it feels top heavy and it does lean a bit in the bends.
Coś jak B M W Serii siedem.
Something like a B M W seven Series definitely feels more composed and more capable on a twisty road.
Zdecydowanie wydaje się bardziej opanowane i sprawniejsze na krętej drodze.
So if your V I P needs to get across country really quickly, they're gonna be better off with a B M W seven Series.
Więc jeżeli twój V I P musi naprawdę szybko przejechać przez kraj, lepiej będzie wybrać B M K.
And if you want to see my full in-depth review of that car, then click on the pop-out banner up there, or use the Q R code on the screen now.
A jeżeli chcesz zobaczyć moją recenzję B M K, kliknij w wyskakujące okno.
It's not terrible though.
Ale nie pokonuje zakrętów strasznie.
It's kind of what you expect.
To coś, czego oczekujesz.
Accept.
Jest do zaakceptowania.
Just that there's other luxury limousines that do it better.
Po prostu inne luksusowe auta robią to lepiej.
I'm gonna launch this vehicle.
Sprawdźmy przyspieszenie.
Seems a bit wrong considering what it's for, but still sometimes as a chauffeur you need to make a quick getaway with your V I P on board to get them away from the paparazzi.
Wydaje się to trochę niewłaściwe, biorąc pod uwagę, do czego służy, ale czasami jako szofer musisz szybko uciec z V I P-em na pokładzie, aby odciągnąć go od paparazzi. Tak więc y, powinien zrobić osiem przecinek siedem.
So nought to sixty in this particular version of the Lexus L M, eight point seven seconds.
Sprawdźmy, jaka jest rzeczywistość.
Let's find out what the reality is.
Mam go w trybie sport.
Got in sport, got in sport the gearbox, rev it up.
Włączę sportową skrzynię.
Here we go. Eight.
osiem siedemdziesiąt sześć. Idealnie.
Not on the money really. Noisy though, eh?
Ale naprawdę głośno, niezbyt przyjemny hałas.
Not nice noise, uh, kind of,
Coś w rodzaju...
stop it, I don't like it, noise. It's enough for me though testing this car as a driver, as a chauffeur.
Ale wystarczy. Lubię testować ten samochód jako kierowca, jako szofer.
What really matters is what it's like if you're the
Ważne jest jednak to, jak to jest, gdy jesteś osobą z tyłu.
Okay, here in the back,
Z tyłu jest w miarę wygodnie. Wydaje się, że nie odczuwasz takiego uczucia jak w samochodach z zawieszeniem pneumatycznym.
you don't seem to get that kind of waffly feeling that you get in cars with air suspension.
Tak więc Lexus L S wydaje się nieco bardziej ślizgać po drodze niż ten.
So a Lexus L S does seem to glide a little bit more The road than this does. There's always a little bit of like and shake that you just feel through your bottom.
Zawsze jest trochę drgań i wstrząsów, które po prostu czujesz przez pupę.
Now I've got Lewis driving for me.
Lewis prowadzi dla mnie.
Lewis, can you do something for me, please, mate?
Lewis, możesz coś dla mnie zrobić? Mógłbyś potrząsnąć kierownicą, kiedy ci każę?
Could you, like, shake the wheel when I tell you to? Okay, because I'm just gonna try something.
Bo chcę coś sprawdzić.
I've got a fairly full cup of coffee down here.
Mam tu pełny kubek kawy.
Shake the wheel.
Potrząśnij kierownicą.
Oh, yeah, okay, right. Yeah, it's uh, shaking the coffee quite a bit.
No tak.
Now I want you to accelerate quite hard.
Przyspiesz mocno.
Oh, don't. Oh, is it gonna spill out?
Nie rób tego, wyleje się.
Okay, brake, not too hard, but like you're stopping.
Hamuj nie za mocno, ale jakbyś się zatrzymywał.
That's it. Yeah, yeah. Oh, it's almost coming out. Okay, now what I want you to do is put the car into its special rear comfort mode.
Prawie. Teraz chcę, żebyś przełączył w specjalny tryb komfort.
I want to find out the effect of that.
Chcę sprawdzić, jaki to ma wpływ.
I hope the it doesn't really feel that much different, but can you do the thing with the wheel again?
Bo ja tego nie czuję, ale może będzie różnica?
You shake the wheel. That doesn't seem to move the car from side to side.
No, chyba nie rusza się tak mocno.
Can you accelerate and then brake again?
Czy możesz przyspieszyć, a potem hamować?
I think you're braking a bit harder then, but it doesn't seem to have the initial kind of shock when you suddenly make a maneuver or something happens.
Hamujesz chyba trochę mocniej, ale nie wydaje mi się, że to początkowy rodzaj wstrząsu, gdy nagle wykonujesz manewr lub coś się dzieje.
I don't know if it's that rear comfort mode or it's just placebo, but it somehow just feels a little bit better.
Nie wiem, czy to ten tryb komfortu, czy to placebo, ale czuję się lepiej.
Turn it off again, go into normal mode, shake the wheel again.
Wyłącz go ponownie, przejdź do trybu normalnego. I potrząśnij.
Oh, yeah, now put it into rear comfort mode.
No dobra.
Do it again.
Jeszcze raz włącz komfort.
Yeah, it's definitely more comfortable in rear comfort mode.
Nie no dobra, zdecydowanie jest lepiej. Całkiem mi się to podoba.
Hmm, quite like it. Pretty cool.
Jest całkiem fajnie.
I do want to check one thing though.
Ale chcę sprawdzić jedną rzecz.
Right, I've got Lewis to slow right down.
Lewis musi zwolnić.
I'm gonna get him to accelerate now to see how noisy it is here at the back.
Przyspieszę teraz, żeby sprawdzić, jak głośno jest z tyłu.
The groaning sound doesn't come to the back quite as much.
No, dźwięki nie dochodzą tak bardzo do tyłu.
That is good news.
To dobra wiadomość.
Now I'm just gonna try something else.
Teraz spróbuję coś innego.
Can you slow down again?
Możesz zwolnić? Bo chcę, abyś powtórzył ten sam test.
Because I want you to repeat the same test, but I am going to put the divider up.
Ale podniosę to.
Accelerate! Now you don't notice it.
Teraz tego nie zauważysz.
The only thing you notice is quite a bit of noise reverberation around this large space.
Ale to, co zauważysz, to duży hałas rozchodzący się po tej dużej przestrzeni.
You're seeing something like a slightly smaller saloon car.
Coś w rodzaju nieco mniejszego samochodu klasy sedan.
You don't have such a big area for the noise to echo around, but it's not bad.
Nie masz tak dużego obszaru, w którym hałas odbija się echem, ale nie jest źle.
Just a bit of car noise. I'm gonna try one more thing.
Tylko trochę hałasu opon.
Let's see if we can handle these corners without spilling coffee everywhere.
Jeszcze jedna rzecz. Zobaczmy, czy poradzi sobie z tymi zakrętami bez rozlewania kawy.
Fortunately, the cappuccino is a similar colour to the leather.
Na szczęście cappuccino ma podobny kolor do skóry.
Whoa, here comes the corner.
Zakręt.
What's gonna happen? Rear comfort mode. Come on, do your job.
Zrób swoje, trybie komfortowy.
Oh, it's gonna be close.
Będzie blisko.
Oh! Well, I think that's pretty conclusive.
No myślę, że to rozstrzygające.
While this vehicle does not waft down the road quite like a luxury saloon, it's still comfortable enough.
Chociaż ten pojazd nie płynie po drodze jak luksusowa limuzyna, nadal jest wystarczająco wygodny. A kiedy pokonasz kilka zakrętów, nie rozlejesz na siebie kawę i nie skończysz na spotkaniu wyglądając, jakbyś miał nieco nieprzyjemny wypadek.
And when you go around some corners, you won't end up spilling yourself and end up at your meeting looking like you've had a slightly nasty accident. So there was my final verdict on the Lexus L M.
Jaki jest więc mój ostateczny werdykt?
Should you avoid it, consider it, shortlist it, or just go right ahead and buy it?
Powinieneś go unikać, rozważyć, a może po prostu kupić.
Well, if you're gonna be driving it, I'd shortlist it because the suspension isn't quite as wafty and isn't quite as quiet as B M W seven Series.
Jeżeli zamierzasz nim jeździć, umieściłbym go na liście, bo zawieszenie nie jest tak cudowne i ciche jak B M W serii siedem.
But if you're only ever gonna be chauffeured, do you know what?
Ale jeżeli masz być wożony, to wiesz co? Zaryzykowałbym ten kompromis pod względem ciszy i komfortu, tylko ze względu na ilość miejsca, jaką masz na tylnych siedzeniach.
I'd take that trade-off in quietness and outright comfort, just for the amount of space you have in those back seats, which are So, so comfortable to sit in.
One są bardzo wygodne. Wolałbym być wożony tym niż B M W Serii siedem czy Mercedes M klasy S.
I would rather have that to be shunted than a B M W seven Series or a Mercedes S-Class. So in that respect, buy it.
Więc pod tym względem wybierz to.
Hey, if you enjoyed the video, please give it a like.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, daj mi koniecznie znać, czym wolałbyś być wożony ty.
It really helps us out. And let me know what you think of my verdict on the car in the comments below. If you click on the video windows, you can watch some more videos.
S-klasą, siódemką, a może właśnie Lexusem, a może Audi.
And if you click on the carwow logo, you can go to carwow and see how much money you save.
Jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów, kliknij któreś z tych okienek albo to kółeczko. Tam czekają na Was wszystkie filmy w języku polskim.
Next car.
Dzięki!
Thanks for watching.